Małopolska! Hej! Opolski! Nie był to taki łatwy mecz, jak się nam wydawało. Po zwycięstwie w jesiennym sześć do jednego, natomiast dzisiaj zespół Opola postawił nam bardzo trudne warunki. I miłe złego początki mieliśmy w trzynastej sekundzie, obejmując prowadzenie, jak, jak pewnie kamery za, z, zarejestrowały. Uczulałem chłopaków, żeby to nie były miłe złego początki, tak to się działo w poprzednim meczu, kiedy podobnie żeśmy w pierwszej minucie strzeli bramkę, a później szybko straciliśmy i nie wygraliśmy meczu, który powinien być wygrany i dzisiaj byśmy już świętowali pewnie pierwsze miejsce.
I wygrywa Małopolska! Tak się bawi i wygrywa Małopolska! Tak się bawi i wygrywa Małopolska!
Małopolska! Hej! Do zdjęcia, proszę. Dam szansę zadebiutowania dwóm nowym zawodnikom w kontekście przygotowania coraz lepszej drużyny na Olimpiadzie Młodzieży. Tyle, dziękuję serdecznie wszystkim za pomoc w organizacji tego meczu. Do widzenia.